Cześć! Słuchajcie, dzisiaj mam dla Was ulubieńców i w sumie takie hity ostatniego miesiąca. Um, marzec był takim miesiącem, gdzie tak naprawdę dużo przebywałam w domu. Myślę, że jak <laughs> większość ludzi teraz, ale też się rozchorowałam, więc w sumie mało się malowałam i jakby mało miałam styczności z tymi kosmetykami, ale muszę Wam powiedzieć, że trochę się tego uzbierało. Nawet zrobiłam sobie tutaj listę tych rzeczy, żeby, sobie, żeby niczego nie przegapić. Ale faktycznie trochę tych rzeczy nowych jest i tutaj chcę się z, z Wami jak najbardziej tym podzielić. I tak, w sumie ten odcinek będzie nieco inny, dlatego że będę tutaj mówić o hitach ostatniego miesiąca typu hitach kosmetycznych, ale też będą gumki do włosów, coś co ostatnio bardzo mi się spodobało i chcę Wam właśnie o tym wspomnieć. Ale też chciałabym Wam tutaj napomknąć o filmach i serialach na Netflixie, które warto obejrzeć i tym samym możecie sobie urozmaicić ten czas podczas kwarantanny, siedząc w domu. I też chcę wspomnieć o kanałach na YouTubie, które ostatnio mnie inspirują bardzo i też pochłaniają mnie i uwielbiam oglądać odcinki za odcinkiem, więc o tym będzie dzisiaj mowa. Mam nadzieję, że takie urozmaicenie Wam się tutaj spodoba. Ale zacznijmy właśnie od kosmetyków i może od tej strony pielęgnacyjnej. I słuchajcie, tak jak wspomniałam, w marcu byłam chora. Myślę, że jakoś tak rozchorowałam się, nie, nawet to było w połowie, nie na początku marca, tylko w połowie, tak dwunastego marzec. Miałam zawalone zatoki, byłam zakatarzona, dużo kichałam, kaszlałam i smarkałam. W związku z czym moja głowa była nabuzowana, była strasznie ciężka, no i też co za tym idzie, miałam często przez to migreny i musiałam z tym walczyć. Wiem, że nie tylko ja walczę z migrenami, chociaż kiedyś były, zdarzały się u mnie częściej, teraz już dużo, dużo mniej, ale raz na jakiś czas znowu one wracają i muszę jakoś tam zadziałać. I słuchajcie, ostatnio zrobiłam sobie kąpiel w, wraz z olejkiem eukaliptusowym, a raczej w sumie to jest taki płyn, e, olejek. E, olejek do kąpieli marki Kneipp. E, ogólnie tymi produktami zainteresowałam się dzięki Zuzi z kanału La Makeup Ebella, która e, polecała chyba, nie pamiętam, ale chyba wersję la, e, lawendową, e, zapachową. E, I ta wersja, mam nadzieję, że dobrze pamiętam, że to jest lawendowa, jest dostępna w Rossmannie w dosyć dużej pojemności, ale też ta wersja lawendowa oraz inne zapachy, wariacje zapachowe są dostępne w T K Maxie. Więc jeśli macie W sumie w tej chwili sklepy są oczywiście zamknięte, ale będę tutaj mówić o zamienniku, który na przykład można sobie zamówić przez internet, ale w razie czego, jeśli będziecie miały dostęp, łatwy dostęp do T K Maxa, będziecie mogły tam zajrzeć, to polecam Wam zainteresować się tymi olejkami. Faktycznie jest tam spora gama zapachowa, jest dużo szersza. I najbardziej, jeśli chodzi o mnie, zainteresował mnie olejek eukaliptusowy, więc w sumie najbardziej mi się podoba, bo muszę Wam powiedzieć, że on na mnie po prostu działa. Wlałam sobie kilka kropel albo taką po prostu małą porcję do wanny z wodą. Po pierwsze, roznosi się przepiękny zapach w całym pomieszczeniu w łazience i to jest taki zapach bardzo relaksujący, uspokajający, wyciszający wręcz. Po, po drugie, udrażnia Wasze drogi oddechowe, więc dużo lepiej nam się oddycha, szczególnie kiedy jesteśmy zakatarzeni. To jest też fajna opcja, żeby dodać właśnie odrobinę takiego olejku eukaliptusowego do wanny, kiedy kąpiemy dzieci. Dzieci często są chore w tej porze właśnie zimowej, w tej porze przeziębień. Także to jest świetna opcja. Można też, też taki olejek na przykład dodać do filtru od odkurzacza. Jeśli macie taki tradycyjny odkurzacz przewodowy, to one najczęściej mają filtr gdzieś tam z tyłu albo pod spodem. Można nasączyć ten filtr e, na przykład olejkiem eterycznym, eukaliptusowym e, i po, w domu roznosi się przepiękny zapach. W sumie robicie sobie taką inhalację w domu za każdym razem, kiedy odkurzacie pomieszczenie. Ale to najważniejsze, co chciałam powiedzieć, to chodzi o to, że po prostu te migreny mijają, kiedy biorę kąpiel właśnie wraz z olejkiem eukaliptusowym, bo głowa niesamowicie się wycisza. Po prostu to jest relaks niczym w najlepszym salonie spa. Bardzo Wam polecam. Oczywiście nie musicie koniecznie kupować właśnie ten olejek, szukać ym, marki Kneipp, bo możecie po prostu kupić sobie zwykły olejek eteryczny, eukaliptusowy, który kosztuje grosze, a jest dużo bardziej intensywny, wystarczy niewiele kropel. Kosztuje grosze, kosztuje tak około ośmiu, dziewięciu złotych, to też w sumie zależy od marki, ale też w razie czego Wam podlinkuję, żeby było Wam łatwo coś takiego znaleźć. Olejek eteryczny, eukaliptusowy jest naprawdę rewelacyjny i tak jak mówię, jego zastosowanie też jest bardzo szerokie, więc w sumie możecie o tym poczytać w internecie, już tutaj się nie będę powtarzać, ale działa naprawdę rewelacyjnie na migreny, mi bardzo pomaga, strasznie mnie to wycisza i relaksuje, także polecam Wam na to zwrócić uwagę, już nie mówiąc o tym, że w ogóle olejek eukaliptusowy, olejki eteryczne mają działanie bakteriobójcze, więc warto sobie robić takie inhalacje w domu. Dalej, słuchajcie, samoopalacz marki Lulla Love, Hello Beauty w sumie.
Subtelnie brązujący krem do twarzy i producentem tego mm, kremu jest Mokosh. I w sumie Mokosh w swojej ofercie ma, powiedziałabym, identyczny krem brązujący, pachnie identycznie, kolor jest taki sam. Powiem Wam, że tylko nie spojrzałam na skład, ale dałabym sobie tak rękę uciąć, że w sumie to jest ten sam produkt, więc nieważne, czy kupicie Mokosh, bo krem brązujący z Mokosh również mam, posiadam, czy kupicie właśnie Hello Beauty, Lulla Love, bo to jest w zasadzie praktycznie to samo. I ten krem brązujący nie dosyć, że ma bardzo fajny taki naturalny skład, to dodatkowo mm, delikatnie opala twarz, nadaje w sumie jej taki lekko żółtawy odcień, on nie jest pomarańczowy. E, opalenizna jest bardzo delikatna, stopniowa, nie robią się żadne plamy e, i tak jak Wam też mówiłam ostatnio we vlogach, nakładam resztkę tego kremu, jakieś pozostałości na dłonie. W ogóle nie idę do łazienki, żeby zmyć ten samoopalacz z dłoni, żeby czasem nie porobiły mi się plamy, bo po prostu ten krem nie zostawia plamistości na skórze, nie robią się żadne plamy, wszystko bardzo ładnie się rozprowadza równomiernie. I w momencie, kiedy też ta opalenizna schodzi z naszej twarzy, to właśnie schodzi również równomiernie, nie robią się żadne plamy, a w moim przypadku to było trudne do osiągnięcia, bo używałam właśnie droższych i tańszych marek i za każdym razem robiły mi się plamy na szyi, nie mówiąc o tym, że mając właśnie te głębokie zmarszczki, one utrudniają takie równomierne rozprowadzanie i równomierne schodzenie tego samoopalacza i bardzo często po prostu tutaj robiły mi się plamy, a w przypadku tego kremu brązującego tak nie ma. I nieważne, czy kupicie Lulla Love, czy właśnie kupicie krem brązujący z Mokosh. Niezależnie po jaki sięgniecie, oba działają tak samo. I słuchajcie, dalej olejek dwufazowy z Natural Secrets, serum dwufazowe silnie ujędrniające. To jest genialny produkt, powiem Wam, że um, mało um, ostatnio pielęgnacja mnie zachwyca, mało co zwraca moją uwagę, bo raczej jestem wierna temu, czego używam przez ostatnich kilka dobrych miesięcy. Używam ciągle tego samego, najczęściej właśnie sięgam po oleje wieczorem, a jeśli chodzi o stosowanie bazy rano, to najczęściej sięgam po jakieś sera rozświetlające, sera mm, mocno nawilżające, ale to jest coś, co mnie naprawdę mega w ostatnim czasie zaskoczyło. Jest, jestem też tutaj bardzo oszczędna, bo uwielbiam tego używać. To jest serum, które silnie nawilża moją skórę, jednocześnie nie, pozosta- nie pozostawiając jej tłustej. Ten olejek bardzo fajnie się wchłania, ale też słuchajcie, on ma działanie faktycznie ujędrniające, jest to odczuwalne na skórze, bo czuć takie delikatne napięcie, że skóra się napina.
I to jest w sumie zasługa olejku z opuncji figowej, który jest w składzie, a on jest wysoko w sumie chyba na pierwszym miejscu w składzie, o ile dobrze pamiętam, więc tego olejku jest tutaj najwięcej, a on ma właśnie takie silne właściwości ujędrniające i też nawilżające, przeciwstarzeniowe. Serum trzeba najpierw wstrząsnąć przed użyciem, bo on ma właśnie tutaj dwie fazy, które muszą się połączyć. Ma przepiękny taki złoty kolor, który również wpływa na to, że koloryt cery bardzo ładnie się wyrównuje i sprawia, że skóra nabiera takiego życia, słonecznego wyglądu, po prostu wygląda promiennie, przepięknie, słonecznie. To jest też właśnie fajne w przypadku szczególnie cery naczynkowej, bo w momencie, kiedy zaczniecie nakładać samoopalacz, czy właśnie jakieś takie olejki, które delikatnie wyrównują koloryt cery, to też te zaczerwienienia na skórze są mniej widoczne, więc w przypadku cery naczynkowej to jest bardzo fajne, bo te naczynka nie są tak widoczne, skóra nie jest tak zaczerwieniona i wyglądamy dużo lepiej, dużo zdrowiej. Szczególnie polecam właśnie ten samoopalacz dla skóry bardzo jasnej, suchej i też naczynkowej. To połączenie naprawdę u mnie bardzo ładnie się sprawdza i ostatnio podoba mi się wygląd mojej cery. Po prostu to połączenie tych dwóch kosmetyków daje u mnie fantastyczne rezultaty, bo skóra nie jest już tak zaczerwieniona, nie jest taka podrażniona. Polecam Wam poczytać, bo zastosowanie tego olejku jest naprawdę bardzo szerokie, jest długie. Ja już Wam też wielokrotnie o nim mówiłam, ale od razu mówię, że też ten olejek bardzo fajnie sprawdzi się również na noc, na wieczór, bo jeśli nie lubicie takich oleistych substancji, takich olejków pod makijaż, no bo chcąc nie chcąc, na pewno podkłady będą się nieco mniej trzymały i nie będą tak trwałe, ale ten olejek sprawia, że właśnie, że podkład wygląda jakby o niebo lepiej, skóra wygląda na super nawilżoną, taką odżywioną od środka i podkłady są bardziej jakby takie rozświetlone, lepiej stapiają się ze skórą, po prostu efekt na buzi dużo bardziej mi się podoba, jeśli chodzi o później nakładany makijaż. Ale jeśli ktoś nie lubi właśnie nakładać olejków pod podkład, bo to absolutnie nie jest żaden błąd, można, to możecie na przykład nakładać wieczorem na noc. Też się na pewno to świetnie sprawdzi. I dalej słuchajcie, podkład z L'Oreala. Bardzo się z nim polubiłam i to jest wersja matująca i tak jak ja lubię wersje rozświetlające, satynowe, które wyglądają naturalnie, tak muszę Wam powiedzieć, że bardzo polubiłam się z tym podkładem matującym, który również ma bardzo dobre krycie, więc idealne dla cery naczynkowej, ale też dla cery, która ma stany zapalne, dla cery, gdzie pojawiają się jakieś pryszcze, dlatego że ta formuła jest taka bardzo miękka, fajnie dopasowuje się do struktury skóry i nie będzie wysuszać tych zaognionych miejsc. Już nie mówiąc o tym, że właśnie na tym olejku ten podkład wygląda fantastycznie, właśnie wygląda na taki bardziej rozświetlający, ale jak go nie nałożę na ten olejek i y, tylko na jakiś zwykły krem, który szybko się wchłonie, to ten podkład ma Naprawdę mega takie właściwości matujące i on jest też długotrwały, długo utrzymuje się na mojej skórze, nie wchodzi w linie mimiczne, nie ściera się tak łatwo i powiedziałabym właśnie, że to jest takie połączenie mojego ulubionego podkładu Beauty Blender z Huda Beauty, bo też ma właśnie właściwości wygładzające, wyrównuje pory, niweluje widoczność zmarszczek, po prostu same zalety. Bardzo lubię ten podkład i powiedziałabym, że to jest taki podkład właśnie na miarę tych droższych, bardzo fajny, taki tańszy zamiennik, a kosztuje niewiele, więc warto się nim zainteresować. W ogóle podkłady z Loreal, w ogóle ta cała seria In, Infallible jest bardzo fajna, bo podoba mi się ten podkład z pompką, który ma lekką formułę, też jest długotrwały, też ma właściwości wygładzające, jest bardzo fajny, ale ta wersja matująca też jest super, także no polecam. I dalej słuchajcie, cień do powiek z Zoevy. To jest w sumie niekoniecznie cień do powiek, tylko taki um, cień uniwersalny, produkt rozświetlający, bardzo uniwersalny, który możecie używać na twarz, na powieki, na ciało. Jest mocno rozświetlający, działa niczym folia. Ja w tej chwili ten, ten produkt mam nałożony właśnie na powieki i to jest taki beżowo-złoty odcień, przepiękny, niezwykle uniwersalny. Nakładam go palcem, bo wtedy daje najfajniejszy efekt właśnie takiej folii. Powiem Wam, że ja byłam bardzo sceptycznie nastawiona do tych produktów, no bo to jest w sumie jeden produkt, jeden cień w dużym formacie. Nie kosztuje mało, ale muszę Wam powiedzieć, że efekt na powiece jest przefantastyczny. To jest przepiękna folia, która też w żaden sposób się nie grudkuje, nie roluje i wygląda to naprawdę ekstremalnie dobrze. Produkt do brwi z Maybelline, w sumie taka kredka automatyczna wysuwana. Powiedziałabym, że jest idealnym zamiennikiem kredki automatycznej z Anastazji. Nie wiem, chyba w w miesiącu, w lutym mówiłam Wam, że pokochałam właśnie kredki automatyczne. Chyba przez jakieś dwa lata używałam pomady do brwi i to była pomada z Wibo i w sumie nic nie było w stanie zaskoczyć mnie na tyle, żebym chciała zdradzić tę pomadę z czymś innym, ale od kilku miesięcy, chyba nawet od początku roku używam właśnie kredek automatycznych. I ta z Maybelline, powiem Wam, że chyba jest nawet nieco lepsza, jeśli chodzi o odcień. Nawet jest nieco lepsza, jest lepsza, bo jest dużo tańsza przede wszystkim.
E, odcień jest przepiękny, mam ją w odcieniu cztery. Chłodny brąz dla blondynek, e, ale na tyle jasny, że jesteście w stanie uzyskać delikatny efekt. Kredka jest też bardzo mięciutka, tak samo jak kredka z Anastazji. Wystarczy niewielki nacisk na brew, żeby uzyskać kolor. Z drugiej strony mamy szczoteczkę do wyczesywania nadmiaru produktu i powiedziałabym, że jest bardzo podobna do, do tej z Anastazji. Nie jest w żaden sposób ostra, nie rysuje mi brwi, jest bardzo precyzyjna, fajnie wyczesuje nadmiar produktu, więc też tutaj bardzo dobrze się sprawdza. Naprawdę bardzo dobry zamiennik i muszę Wam powiedzieć, że to jest genialny produkt. Jeśli mi się skończy, jeśli zużyję kredkę z Anastazji, na pewno kupię kolejny egzemplarz i kolejny i kolejny te, tej z Maybelline. To jest Brow Ultra Slim, mega precyzyjna kredka automatyczna, wysuwana, niezwykle wygodna. Bardzo Wam polecam i musicie, musicie się tym zainteresować, bo to jest genialny produkt wysokiej jakości. I dalej słuchajcie, przezroczysty, bezbarwny żel um, do brwi z Revolution, Makeup Revolution. Ja wiem, że jest ten żel um, przezroczysty z My Secret bodajże, natomiast w momencie, kiedy ja go szukałam, on był totalnie wyprzedany, był wyprzedany online i nie był dostępny stacjonarnie w naturze i tak... Um, No, nie wiedziałam, co mam zrobić, ale pojawił się na rynku właśnie ten z Revolution i muszę Wam powiedzieć, że jest bardzo dobry, również mocno utrwala, br-, utrwala brwi, e, sztywno się one tutaj trzymają, e, i też ta, ta szczoteczka jest bardzo precyzyjna, jest malutka, jestem w stanie dotrzeć tutaj do najmniejszej brwi, bardzo fajnie je ułożyć, e, także w razie czego, jeśli szukacie transparentnego, dobrego żelu, który mocno utrwala, a również nie jesteście w stanie zakupić tego z My Secret, jest on również i w Waszym mieście niedostępny, to możecie zainteresować się tym z Revolution, a jest również mega tani. I w sumie na sam koniec mam dla Was konturówki, które bardzo mi się spodobały w ostatnim czasie. Mają przepiękne nudziakowe odcienie i to jest konturówka z Hean, Hypoallergenic i mam tutaj dwie wersje kolorystyczne. Jedna jest w takim chłodnym, przygaszonym, różowym odcieniu, a druga ma odrobinę pomarańczy w sobie i jeśli chodzi o moje dzisiejsze usta, to właśnie mam tę, można powiedzieć, lekko pomarańczowo, pomarańczową konturówkę. I to jest odcień pięćset dziesięć Cadmonium Orange, czyli widzicie, nawet ja nie spojrzałam na nazwę, ale ma ona w sobie właśnie orange, czyli jak najbardziej się zgadza. Przepiękny taki, powiedziałabym, wiosenno-letni kolor, bardzo ładny. No i ta pudrowo-różowa, którą w sumie też Wam ją pokazywałam w teście kosmetyków Hean. Ten film pojawił się u mnie na kanale, więc możecie sobie zerknąć i tam tę konturówkę mam również na ustach. Bardzo ładne odcienie, piękne nudziaki e, i polecam. E, jeśli chodzi o formułę, jest e, bardzo mięciutka, e, więc łatwo zostawia kolor. Jedynie trzeba po prostu je temperować, bo to są zwykłe konturówki. I to w sumie by było na tyle, jeśli chodzi o kosmetyki. I przejdźmy teraz do gumek do włosów. I to są, słuchajcie, takie frotki. Jedną mam tutaj już na włosach. Mam kucyk i to są frotki, które, słuchajcie, bardzo mocno trzymają włosy. Więc jeśli wasze włosy są grube, są ciężkie, są długie i macie problem z utrzymaniem kucyka i on gdzieś tam wam się rozwala, obniża i wygląda to tak nieestetycznie, niechlujnie, to zdecydowanie możecie zainteresować się tego rodzaju gumkami. Kolejna sprawa, która jest bardzo fajna, to to, że one są gładkie, one w żaden sposób włosów nie niszczą. Nie wiem, czy zwracacie uwagi, uwagę na to, jakiej gumki używacie. Jeśli macie taki problem, że gdzieś tam włosy są pokruszone, odstają Wam tutaj przy uszach, są krótkie, zniszczone, odstają Wam tutaj od spodu, no to musicie zwracać uwagę na to, jaki gumek używacie. Jeśli mają takie metalowe zakończenia, to one najczęściej uszkadzają mechanicznie włosy, więc warto jest sięgnąć po, po zwykłe takie gumki albo recepturki, bo one również bardzo dobrze trzymają włosy, albo po takie frotki, bo w środku tak naprawdę jest guma, ale taka nieco mocniejsza, szersza i o tyle, że one są po prostu ozdobione taką frotką, więc e, bardzo fajne są. Z tego, co się orientuję, chyba te wersje kolorystyczne, bo te gumki są sprzedawane w dwupaku, one są z H i M. I tak jak mówię, ta wersja kolorystyczna prawdopodobnie jest już niedostępna, ale jest mnóstwo innych opcji kolorystycznych, więc jest w czym wybierać. I słuchajcie, pierwszy film, o którym chcę tutaj wspomnieć i który możecie znaleźć na Netflixie, to film polski o tytule W lesie dziś nie zaśnie nikt. I słuchajcie, to jest bardzo dobry film, który myślę warto obejrzeć, dlatego że jest bardzo fajnie zrobiony, fajnie jest zmontowany, fajne takie ujęcia już typowo amerykańskie. Chociaż powiem Wam, że w tym filmie nie do końca podobał mi się scenariusz, nie do końca mi się podobały dialogi. Rolę głównej bohaterki gra między innymi Julia Wieniawa, więc jeśli lubicie tę aktorkę, to możecie spojrzeć sobie na ten film. Wydaje mi się, że być może słyszałyście już o tym filmie, bo w, jak była premiera, to on był dosyć mocno rozpowszechniony w internecie. To jest horror, więc tam można się bać. I słuchajcie, niektóre momenty były naprawdę bardzo fajne, do tego stopnia, że ja się wręcz tak zakrywałam, były naprawdę straszne. Bardzo podobały mi się postaci um, dwóch mężczyzn, właśnie tych zdeformowanych, którzy um, byli właśnie takimi potworami w tym filmie. Um, Także warto spojrzeć na ten film, bo widać, że polskie kino idzie w dobrym kierunku i te filmy robią coraz lepsze.
Aczkolwiek no, można tutaj dostrzec pewne jeszcze niedociągnięcie, tak jak mówię, nie podobał mi się scenariusz, był na, na dosyć takim niskim poziomie, ale jest już coraz lepiej i uważam, że warto obejrzeć ten film, a jeśli warto, to znaczy, że ten film był po prostu dobry. Także y, koniecznie też napiszcie, czy widziałyście, czy miałyście okazję zobaczyć ten film i jakie jest wasze zdanie na jego temat. Dobra, i słuchajcie, serial, który również możecie obejrzeć na Netflixie, to Top Boy y, i to jest serial, który opowiada o mężczyźnie, który jest stripteaserem, ale został uwikłany w morderstwo. No i mamy też panią adwokat, który stara, która stara się rozwiązać zagadkę tego morderstwa i jednocześnie uniewinnić tego naszego bohatera. I w sumie to tyle, jeśli chodzi o wątek, tyle Wam opowiem. I powiem Wam, że tak, ja byłam dosyć sceptycznie nastawiona do tego serialu, tak sobie włączyłam, a dobra, zobaczymy, co to będzie, ale muszę Wam powiedzieć, że ten, że ten serial wciąga. A to jest serial hiszpański. Ja nie wiem, co te hiszpańskie seriale w sobie mają, ale one y, potrafią fajnie wciągnąć widza. Y, I powiem Wam, że akcja... Mm, jest dużo takich momentów zwrotnych, jest dużo akcji, ciągle coś się dzieje w, film, w tym serialu, ciągle mówię film, ciągle coś się dzieje i tak naprawdę wzbudza nasze zainteresowanie i oglądamy odcinek za odcinkiem. Już nie mówiąc o tym, że zakończenie jest tak zaskakujące, że ja w ogóle się tego nie spodziewałam i muszę Wam powiedzieć, że ten serial jest naprawdę bardzo dobry i warto się nim zainteresować i w sumie to jest taka fajna odskocznia od, od rzeczywistości. Fajnie się to ogląda, szybko się to ogląda, także bardzo Wam polecam. I na sam koniec mam dla Was kanały na YouTubie. Dwa z nich to kanały podróżnicze. Pierwszy z nich to kanał o nazwie Bez Planu i w sumie on jest bardzo popularny. Myślę, że być może część z Was ten kanał zna i chętnie ogląda odcinki. Ja natomiast zapoznałam się z nim całkiem niedawno i podoba mi się na tym kanale to, że wszystko jest kręcone tak bardzo naturalnie, nic nie jest wyreżyserowane i miejsca, które, które możemy zobaczyć, są niebezpieczne, a jednocześnie też bardzo interesujące. Drugi kanał to, słuchajcie, Podróże Wojownika i to jest w sumie kanał, który rozwinął się dosyć intensywnie w zeszłym roku, o ile dobrze pamiętam, i cały czas bardzo fajnie się rozwija. I również tutaj Piotrek, o ile dobrze pamiętam, tak ma na imię chłopak, który ten kanał prowadzi, robi te filmy tak zupełnie w sposób taki niewymuszony, również w sposób naturalny, nic nie jest ustawione, nic nie jest wyreżyserowane i Piotrek też zwiedza takie miejsca dosyć niebezpieczne, które są dosyć takie kontrowersyjne, wszystko jest bardzo fajnie pokazane, więc te odcinki też potrafią wciągnąć, więc te kanały podróżnicze bardzo Wam polecam. Wiem, że teraz nigdzie na wakacje nie można pojechać, my też tak naprawdę planowaliśmy Ja chciałam bardzo jechać na wakacje do Włoch, zobaczyć Toskanię, ale w obecnej sytuacji nie mam zielonego pojęcia, kiedy nasze plany się zrealizują, więc na ten moment to jest w ogóle niemożliwe i nawet o tym nie myślę, więc chociaż można sobie poglądać na ekranie telewizora, na YouTubie, a czemu nie? Poglądać sobie fajne widoki, fajne ujęcia, chociaż tyle możemy z tego mieć. I słuchajcie, ostatni kanał, który w sumie bardzo mnie inspiruje i który właśnie doprowadził do tego, że w sumie ja sama chcę mieć ogródki warzywne i zamierzam właśnie w tym tygodniu jeszcze je właśnie zmontować i podziałać w tym temacie. I to jest kanał W Szumilesie i tam facet bardzo fajnie opowiada o tym, jakiej ziemi używać, w jaki sposób nawozić, w jaki sposób układać warstwy te mineralne w ziemi, żeby warzywa i rośliny pobierały te najcenniejsze składniki pokarmowe. Tak, także bardzo fajnie też prowadzony kanał w sposób naturalny. Ja bardzo lubię takie kanały w sumie, więc też w razie czego, jeśli interesuje Was temat ogrodnictwa, właśnie warzyw, roślin i tak dalej, to również warto, warto na ten kanał zajrzeć i polecam. Także to by było na tyle, słuchajcie, na dziś. Mam nadzieję, że w jakiś sposób ten film był dla Was bardziej urozmaicony. Ja już Wam dziękuję na ten moment i do zobaczenia już w kolejnym odcinku. Cześć!